Cześć, cześć, Auryczny Tarot i aura tygodnia od 7 do 13 grudnia. Tym razem dla wszystkich znaków zodiaku. W aspekcie prognozy na przyszły tydzień dla wszystkich z Was, taki może bardziej okrojony niż ten horoskop mój wyboru, ale każdego tygodnia, słuchajcie, będziemy sobie robić właśnie taką odsłonę. Mam poczucie, że jednego tygodnia będzie to właśnie horoskop wyboru, drugiego może będzie to horoskop dedykowany Waszym poszczególnym znakom zodiaku, aby się wszyscy mogli gdzieś tutaj w tej energii odnaleźć. Dzisiaj czytanie wspomagane oczywiście kartami tarota, ale przede wszystkim skupione na czakrach, a więc prognoza z kart Oracle, która dodatkowo sygnalizuje, pokazuje również kierunek tego, co w Was wymaga wzmocnienia na ten tydzień, gdzie być może powinniście skupić swoją uwagę lub czego nie czynić, czemu się również nie poddawać, aby ta energia z Was nie uciekała, tylko była spójna, była cały czas w tym właśnie przepływie. A więc dziś wędrówka Waszej duszy, dokąd będzie podążać w aspekcie kierunku tego tygodnia, emocji Wam towarzyszących, wyzwania do pokonania i na koniec tego, co w Was być może przyblokowana, więc która czakra będzie się chciała pokazać jako przyblokowana, co z nią również należałoby zrobić lub nad czym skupić uwagę, jeżeli chodzi o wzmocnienie siebie, aby tej wibracji nie uszczuplać. I co? Jak zawsze zapraszam Was do komentarzy i do tego, żebyście subskrybowali kanał, jeżeli czujecie ten klimat, jeżeli czujecie również ten kierunek. Lecimy, patrzymy. Ściskam, pozdrawiam, moc pozytywnej energii przesyłam. Do zobaczenia w czytaniach już dedykowanych Waszym poszczególnym wibracjom. Zobaczmy, bliźnięta, co dla Was w trzech aspektach. Kierunek tego tygodnia, emocje, wyzwanie do pokonania i blokada, na której czakrze możecie ją mieć lub, no właśnie, co będą chciały karty wskazać. W czytaniu oczywiście ogólnym. A więc zobaczmy, bliźnięta, osoby urodzone od 21 maja do 21 czerwca. 21 maja, 21 czerwca, tydzień dla Was 7-13 grudnia. Jaki ten tydzień będzie miał dla Was, bliźnięta, kierunek? A więc jaki kierunek będziecie obierać? Jakie emocje mogą Wam towarzyszyć? Wypadły dwie, słuchajcie, więc może są osoby różne, które potrzebują akurat to usłyszeć, więc zostawiamy. Wyzwanie do pokonania na ten czas, 7-13 grudnia. I blokada. Jaka blokada Was tutaj trzyma? Co Wam może utrudniać pewne sprawy? Pod spodem macie, śmiesznie, bo te karty jest ich tyle, a pokazują się w różnych, słuchajcie, znakach Podobne wibracje. A więc to jakby znowu wracam do tematu, że horoskop wyboru ma sens, bo widzicie, te energie się łączą, mieszają, też każdy z Was sprawdza nie tylko znaki zodiaku, ale także wpływy te astrologiczne, które budują Wasz profil. Też sobie zerknijcie tam, gdzie jesteście tego świadomi, na co patrzeć, co odczytywać, a co Wam potrzeba. I pamiętajcie, nie podchodźcie schematycznie, nie podchodźcie tak jednokierunkowo. Percepcja Wam się pokazała na spodzie, a więc ten tydzień może Wam również coś pokazywać, albo będziecie serduchem gdzieś tutaj szukać tego, co jest odbiorem energii dla Was ważnych, otwierających Wasze serce ku kochaniu, ku akceptacji, ku wzrostowi temu energetycznie zdrowemu, bujności również tego, co odczuwacie, a więc na jakich płaszczyznach, na jakich wartościach, co to serce i jak również wprowadza w wibracje. Pokazała Wam się karta kierunkująca ten tydzień jako samozadowolenie, a więc to, żebyście poważnie patrzyli na energię swojej życiodajnej siły, traktowali również poważnie to, co jest Waszą przyczepnością, a tego, czy stoicie wysoko o własnych siłach, czy próbujecie wznieść się chociażby energią wspomaganą gdzieś z zewnątrz. Ta energia wspomagana to również energia, która może chcieć Was znieczulać na to, co jest właśnie tym akcentem rzeczywistym. Tego, co jest takim lekarstwem, znieczulaczem niekiedy. To jest ten diabeł taki w tarocie, który się może gdzieś tutaj pokazywać, a niekiedy jako niemożność oderwania się od czegoś, co jest utracone, od czegoś, co jest również trzymające Was na siłę, czegoś, co Was po prostu, mówiąc inaczej, zniewala. To jest kierunek tego tygodnia, abyście temu nie ulegali, abyście dążyli do tego, co jest uwolnieniem. To się oczywiście niekoniecznie musi stać w tym tygodniu, bo jest to trudne, wymaga to procesu pewnego, ale może tutaj gdzieś Wam się lampka zapali w tym tygodniu, albo przynajmniej dostrzeżecie coś, co gdzieś destabilizuje bardziej, aniżeli cała sytuacja wokół Was. Może to być bodziec, może to być osoba, może to być ktoś, kto gdzieś zabiera Wam tę energię, ktoś, kto też odsuwa Was od tego, jak możecie się uwolnić, a bardziej Was ubezwłasnowalnia. Ktoś, coś, może Wy sami. A więc tutaj serce Wasze, które powinno być otwarte na dawanie, otrzymywanie, też ono się tu pokazało jako ukierunkowujące się w tę stronę, a więc w tym tygodniu będziecie dużo tego serca gdzieś może inwestować lub też gdzieś dążyć do tego, żeby czyjeś chociażby serce otworzyło się na przykład na Was, na Waszą sytuację. Dużo czakry podstawy Wam się pokazało. Także w blokadzie pokazała się czakra oka, trzeciego oka, a więc może musicie coś dostrzec, może czekacie, patrzycie, potrzebujecie jakiegoś na przykład zapewnienia. Emocje, które będą Wam w tym tygodniu towarzyszyć, to dążenie do perfekcji, a więc emocjonalnie będziecie zwarci, gotowi, chętni do tego, żeby również dookreślać zaufanie do życia. To, co jest również pewnością poczucia, że życie ma sens, że czujecie bezpieczeństwo. A więc być może będziecie siebie lub kogoś zabezpieczać, a może będziecie zapewniać kogoś lub siebie o czymś w imię tego, co jest odczuwalne, w imię tego, co jest dostrzegalne przez Was bardziej. Lub też wpadniecie na to, lub coś się przed Wami objawi tak, no właśnie, nienamacalnie, że uznacie, że to gdzieś może rozwiewa pewne niekiedy wątpliwości. Pokazała Wam się również w emocjach energia pewnego skonfundowania, a więc może będziecie czuli taką, no właśnie, niepewność, lekkie zamieszanie, dezorientację. Dokąd zmierzać, w którym kierunku iść, jak się z czymś odnaleźć, żeby to było idealne, żeby dawało mi to poczucie stabilizacji. A jednak to są, słuchajcie, kwestie emocjonalne właśnie związane z sercem, a więc gdzieś może są wśród Was osoby, które nie czują jakiejś łączności z tym, co ma Wam dawać pewność. Przed Wami przygoda również, która jest wyzwaniem do pokonania, a więc to, żeby nie ustalać scenariusza, aby też się nie nastawiać w jakiś sposób, który gdzieś może też Was blokować albo może wprowadzać niepotrzebne na siłę niekiedy ukierunkowanie, które może Was zgubić, które Was może poprowadzić na manowce, mówiąc inaczej. To, co również jest Waszym wyzwaniem na ten tydzień, to to, żeby zmierzyć się z faktami, tak powiem. A więc jakimiś akcentami, które są pewne dla Was na ten tydzień. Abyście byli gotowi coś przełknąć, z czymś się pogodzić, poczuć również satysfakcję, albo nie oszukiwać samego siebie, jeżeli, no właśnie, czujecie to skonfundowanie, gdzieś czujecie może tę dezorientację na poziomie emocjonalnym, która nie daje Wam poczucia jedności, poczucia pewności, bezpieczeństwa. Czasami przekłada się to na przetrwanie, a więc być może w tym tygodniu również dla Was będzie chodziło o przetrwanie czegoś w Was, jeżeli chodzi o danie czemuś czasu, ale również, aby coś było dla Was możliwe, aby poszło dalej lub żeby nie poszło, bo pamiętajcie, jest to czytanie ogólne. Ale tak czy siak, żebyście Wy czuli, że coś jest z Wami spójne, że coś Wam daje tę możliwość. Niektórzy będą dźwigać jakiś bagaż na sobie, będziecie, no właśnie, w dużym ruchu, w dużym tempie także, może niektórzy będą gdzieś w podróży, bo ta podróż to także dosłowny jej akcent. Niektórzy muszą się zmierzyć ze swoimi słabościami w tym tygodniu, niektórzy muszą sobie dać czas albo przebić się, przekonać kogoś, stawić czoła temu, co jest niekiedy czymś bardzo radykalnym, sztywnym, takim, co wymaga podejścia od zupełnie innej strony. Może musicie komuś coś ofiarować albo kogoś o czymś zapewnić, aby było to uczciwe, aby również dawało to, no właśnie, tę perfekcję, ten idealny status. Blokada, jaka Wam się pokazała w tym tygodniu, to przede wszystkim czakra trzeciego oka, a więc świadomości ducha, harmonii, tej takiej męskiej, damskiej energii, czy też tego, co w Was jest, no właśnie, tak jak wspomniałam, spójne. Przebaczenie Wam się pokazało w tym tygodniu jako blokada, więc może musicie sobie wybaczyć, może musicie komuś wybaczyć, może także Wam będzie, czy powinno być podarowane przebaczenie, abyście Wy lepiej się poczuli. To jest czakra trzeciego oka, a więc ten głęboki kolor indygo, którym może powinniście się w tym tygodniu otaczać. To uczucie ja widzę, ja czuję, Mam fantazję, mam pomysł, koncentruję się również i efektywnie podążam za tym, co jest wyższym odczuwaniem, wyższym także mnie prowadzeniem. A więc tu wasz duch <laughs> musi się w tym tygodniu gdzieś aktywować, musi się może w tej podróży odnaleźć, dając pokarm temu, co jest serdeczne, dając pokarm temu, co jest sercem na talerzu danym niekiedy innym, a niekiedy zaufaniem podarowanym czy Wam, czy od Was płynącym. No, aby być właśnie kreatorem własnego życia, własnego szczęścia, własnego dobrostanu, tego wszystkiego, co jest tym tutaj pokazanym słońcem, bo to jest Wasz kierunek podróży ku temu, co jest niekiedy, słuchajcie, duszą bratnią, jakimś bliźniaczym płomieniem. Może ten tydzień będzie Was w tą stronę gdzieś tutaj ukierunkowywał, zwłaszcza że się to serducho pokazało, a więc gdzieś mam wrażenie, w dużej mierze Wy, bliźnięta, będziecie podążać za tym, co Wam serce podpowiada, co jest także Waszą akceptacją lub akceptacją okazaną Wam właśnie w tym tygodniu. Czy wobec Waszych decyzji, czy wobec tego, kim jesteście. Tak po prostu, tak duchowo. Ochronnej i wzmacniającej aury tego tygodnia dla Was, drogie bliźnięta. Dajcie znać w komentarzach, a nowych widzów oczywiście zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Trzymajcie się. Hej!